Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszych zajęciach związanych z równowagą. Równoważne ćwiczenia dzisiaj nas czekają, a więc będziemy wzmacniać mięśnie nóg, ponieważ raz będziemy stać na jednej nodze, raz na drugiej. Będziemy wzmacniać nasze stopy, ale również będziemy po tych ćwiczeniach spokojniejsi i wzmocnimy taki zmysł równowagi psychofizycznej, dobry dla naszego układu nerwowego. Zapraszam od ćwiczeń, zaczniemy sobie na stopy, tak? Na stopy, czyli przejdźmy na krawędź maty albo miejsca, w którym ćwiczymy. Przejdźmy na palce stóp i wędrujmy sobie do przodu i do tyłu ciągle na palcach. Ciągle chcemy utrzymać się na palcach. Czyli wędrujemy sobie co najmniej trzy razy tam i z powrotem, czyli w sumie sześć długości. No, zalecane jest, żeby robić dwadzieścia tych długości. Do przodu, do tyłu, ciągle na palcach. Utrzymaj przy tym proste plecy i wracamy już na początek naszej maty. Teraz oderwij przednie części stóp od maty, palce i wędrujemy sobie na piętach. Przejdź na pięty i wędrujemy na piętach w ten sam sposób. Proste plecy, luźne ręce, a my wędrujemy sobie na piętach. Ja tu muszę uważać, bo mam tu pełno różnych ostrych kamyczków. No, mam taki tutaj teren wymagający większego skupienia, a na macie powinno być całkiem przyjemnie. Czyli wróciliśmy na początek maty. Teraz odwróć stopy na zewnętrzne krawędzie i wędruj do przodu na nich. Podobnie jak wcześniej, trzy razy do przodu, trzy razy do tyłu, w sumie sześć razy, tak? Luźne ręce. Staramy się ręce rozluźnić jednak. I wracamy na początek. Teraz odwróć stopy na wewnętrzne krawędzie, czyli do środka i też wędrujemy sobie przed siebie i z powrotem. Ręce luźne. Jeszcze raz.
I wracamy już na całe stopy. Teraz przejdźmy na środek. Przejdziemy teraz na palce stóp do góry i do dołu napięte. Odrywamy przednie część stóp, palce napięte. I kołyska do przodu na palce, do tyłu na pięty. Do przodu na palce, do tyłu na pięty. Kilka razy. Tak się pokołysać w ten sposób. I lądujemy już na całych stopach. Teraz delikatnie ugnij prawą nogę, zejdź trochę niżej i wyprostuj nogę lewą. Na zewnątrz odkręcamy i zakręcamy z powrotem do wewnątrz. I tego rodzaju pół okrążenia tą wyprostowaną nogą, na, na drugiej nodze stoimy. No nie robimy tego ćwiczenia, jeżeli mamy obciążone kolano tej nogi, na której stoimy. Wtedy, wtedy trzeba oszczędzać, tak, czy kolano, jak mamy jakieś zwyrodnienia. Zamieniamy nogę, czyli przenosimy ciężar ciała na lewą nogę, delikatnie ją uginamy, prawą prostujemy i odkręcamy na zewnątrz i do wewnątrz. U góry chcemy oczywiście jak najbardziej prosto utrzymać plecy, tak? Wyciągnąć szyję, czubek głowy do środka, na zewnątrz, do tego element równowagi. Czyli takie przygotowanie i powoli wracamy stabilnie na obydwie nogi. Teraz przejdźmy sobie do pozycji takiej zasadniczej, stojącej, pozycji drzewa, a więc unieś teraz łuk lewej stopy, palce troszeczkę rozstaw na podłodze szerzej. Ciężar ciała na lewą nogę, prawą ugnij i stopa albo zostaje na ziemi, albo wyżej, byle nie w samo kolano sobie nie naciskać, tak? Zmniejsz jeszcze przodopochylenie miednicy, otwórz klatkę, boki ciała tej samej długości, długa szyja, czubek głowy do góry, oczy uczy w jednej linii horyzontalnej. Drugą nogę zatem uginamy, umieszczamy tam, gdzie nam pasuje na właściwej wysokości. No i jeszcze z wdechem unieś ramiona, dokręć do wewnątrz, wyprostuj w łokciach, jeśli się da. Wyciągnij się, jakby ktoś się za te nadgarstki ciągnął do nieba. Kręgosłup się wydłuża. Ty zakorzeniasz się na prawej stopie tej nogi wyprostowanej i zastygasz w pozycji Vrikshasana, a więc drzewo. Połącz teraz dłonie nad głową, czyli nieco inny wariant pozycji drzewa. Można powiedzieć, że to inny gatunek drzewa. Przyciągnij dłonie do klatki piersiowej i w ten sam sposób jeszcze za plecy do tyłu. Dłonie dociśnij do siebie, palce do góry skieruj.
I wydech, wyjdź z pozycji, powtórzymy na drugą stronę, a zatem unieś teraz łuk prawej stopy, palce troszeczkę rozstaw szerzej, zanim położysz na ziemi. Zakorzeń się dobrze na tej stopie nogi wyprostowanej, drugiej, tak? Drugą nogę uginamy, lewą i umieszczamy stopę na właściwej dla siebie wysokości, albo nisko, albo wyżej, albo po wewnętrznej części tego prawego uda. Odwiedź jeszcze kolano ugiętej nogi, zmniejsz przód do pochylenia miednicy, wyciągnij się w osi pionowej i na wdechu unieś ramiona bokiem, równolegle do siebie dokręć, wyprostuj w łokciach, ale trzymaj barki z dala od uszu. Wydłużaj ciągle kręgosłup. Zakorzeniaj się na tej stopie nogi wyprostowanej. Spokojny wdech przez nos aż do górnych warstw płuc. Swobodny wydech. Teraz możemy dłonie połączyć nad głową. Przyciągnąć jeszcze do klatki i jeszcze przenieść za plecy. Dłonie do góry, palcami docisnąć do siebie, no jeśli się da, bo nie zawsze się da, ale na ile nam ciało pozwala, to na tyle próbujemy. Oczywiście nie przekraczając granic zdrowego bólu. I wydech, wyjdź z pozycji, wyprostuj obydwie nogi. Wróciliśmy do pozycji stojącej. Teraz wykonamy sobie taką pozycję, że zakorzenimy się na prawej stopie, a więc znowu unieś łuk prawej stopy, palce nieco szerzej. Ciężar ciała przenieść znowu na prawą nogę, lewą uginamy, podnosimy kąt prosty tutaj nogi w kolanie ugiętej. Plecy chcemy też utrzymać proste, otwarta klatka, boki ciała tej samej długości, długa szyja. Więc te wszystkie parametry, które znamy. Teraz wyciągnij ramiona mocno na boki. Rozciągnij je od łopatek, po koniuszki palców, jakby ktoś ciągnął cię za nadgarstki. Spokojnie oddychaj, utrzymuj taką pozycję równoważną. Jesteśmy zakorzenieni teraz na tej nodze. Teraz odkręcamy dłonie do góry częściami chwytnymi i na wdechu unosimy do góry, równolegle do siebie. Wyciągamy. Kolano ugiętej nogi też ciągnie w górę, zauważ. Czyli kolano ciągnie do nieba, dłonie, ramiona też ciągną do nieba. Próbuj to utrzymać jeszcze. Utrzymujemy pozycję. Teraz wyprostuj nogę, stopa aktywna i z wydechem opuść. Zrobimy to samo na drugą nogę, czyli unieść łuk drugiej stopy, zakorzeń się na niej. Drugą nogę w kolanie uginamy. Pro, kąt prosty tutaj ugięcia nogi w kolanie, plecy proste. Czyli jeżeli coś gdzieś tam uciekało, no to jest możliwość, żeby to poprawić, wyciągnąć jeszcze. Ręce na boki rozciągamy od łopatek po koniuszki palców.
Odkręć dłonie i z wdechem unieś ramiona. Wyciągnij się jeszcze bardziej, kolano ugiętej nogi też ciągnie w górę, czyli ręce ciągną, kolano ciągnie, ciągle idziemy do góry. Wydłużamy się jeszcze, jeszcze bardziej. Wyprostuj nogę u góry, stopa aktywna na siebie i wydech. Opuszczamy nogę, opuszczamy ręce. Wróciliśmy do pozycji na obydwu stopach. Na chwilę tylko, zaraz będziemy kontynuować nasze równoważne asany. A zatem teraz unieść łuk prawej stopy, palce nieco szerzej, ciężar ciała na prawą stopę, na prawą nogę. Lewą będziemy w kolanie uginać, ale tym razem noga pójdzie do tyłu. Chwyć za grzbiet lewej stopy, zbliż kolano do kolana razem, tak? Ciągnij za stopę z tyłu, pięta w kierunku do pośladka, na tyle, żeby odczuć rozciągnięcie górnej części lewego uda, a jednocześnie u góry się prostuj, tak? U góry się prostujemy. Druga ręka pomaga Ci zachować równowagę, wydłużenie kręgosłupa. I zamiana. Prostuj nogę, teraz zakorzeniamy się na lewej stopie, unosimy łuk lewej stopy, palce szerzej, tam przenosimy ciężar ciała, prawą nogę uginamy, chwytamy za grzbiet stopy, kolano do kolana, ciągniemy za stopę, za pięta do pośladka, tak? Rozciągamy górną część prawego uda, czyli znowu mięśnie czworogłowe. Oczywiście stoimy prosto, no i chcemy przez chwilę ten, tę pozycję utrzymać. Druga ręka pomaga nam utrzymać równowagę, balans. Teraz wyprostuj tę nogę. Znowu będziemy zamieniać się nogami. Unieś łuk prawej stopy, palce troszeczkę szerzej, ciężar ciała na prawą nogę. Lewą ponownie uginamy w kolanie w tył. Chwytamy za grzbiet lewej stopy, zbliżamy kolano do kolana. Ciągniemy za tą stopę, rozciągamy górną część lewego uda i na wdechu wyciągnij w górę prawe ramię. Wydłuż kręgosłup. Na wdechu, a na wydechu zaczynamy pochylać się do przodu, oddalając piętę od pośladka i schodzimy nieco niżej. Pozycja króla tancerzy, czyli dobre zakorzenienie na prawej nodze. Im niżej zejdziesz, tym pozycja bardziej wymagająca. Dłoń może być tak albo tak, no to już są różne warianty tej pozycji. Zrób tak, żeby było dobrze, żeby utrzymać równowagę, wzmocnić mięśnie nóg, mięśnie grzbietu. Utrzymaj spokojny oddech i powoli wróć. Wróć do pozycji stojącej, najlepiej do tadasany, tak? Czyli zmniejszenie przodopochylenia miednicy. Otwarta klatka, proste plecy, długa szyja, ręce po bokach ciała skierowane do środka i chwilę, na chwilę zamknij oczy, pooddychaj spokojnie, puść zbędne napięcia, rozluźnij mięśnie pośladkowe oraz mięśnie twarzy.
Możemy otworzyć oczy teraz. Unieś łuk lewej stopy. Palce troszeczkę szerzej i przenieś ciężar ciała właśnie na tą lewą stopę. Prawą nogę ugnij w kolanie. Chwytamy za grzbiet stopy, zbliżamy kolano do kolana, ciągniemy za stopę z tyłu. Jeszcze te czwórki porozciągać troszeczkę. Plecy proste, za stopę ciągniemy, stoimy prosto. No i jeżeli chcemy pójść dalej, unieś lewe ramię w górę, wdech, wyciągnij się, wydłuż kręgosłup i na wydechu pochylamy się do przodu, ale stopę oddalamy od siebie i schodzimy jednocześnie niżej. Tak? Czyli pogłębiamy pozycję króla tancerzy. Stopniowo tą nogę można prostować na dole, jeżeli się da. Dłoń albo tak, albo tak. Im niżej, tym trudniej, więc trzeba ostrożnie podchodzić do pozycji. Najlepiej znaleźć jakiś punkt koncentracji gdzieś na podłodze w miarę blisko przed sobą, aby nam się ten punkt nie rozmył. To powinno ułatwić nam zachowanie równowagi właśnie w takich balansowych pozycjach, nie tylko w tej, ale w tych wszystkich innych również. I powoli wróć. Najlepiej znowu do Tadasany, do pozycji góry, zasadniczej naszej stojącej pozycji. Puść zbędne napięcia, wyrównaj oddech. Teraz kolejną pozycją, jaką warto wykonać, jeżeli już jesteśmy przy równoważnych, to będzie pozycja Garuda Sana, czyli pozycja orła. Można to zrobić należąco. Na początku, zwłaszcza jeśli nigdy tego nie robiłaś, nie robiłeś, no to wtedy warto najpierw tę pozycję wykonać należąco, pozawijać sobie ręce, nogi, żeby zobaczyć, jak to jest, a dopiero później spróbować tego trudniejszego wariantu stojącego, który wykonamy dzisiaj. A więc prawa stopa idzie nieco do przodu, na niej będziemy stać, trzymać równowagę. Ugnij tą przednią nogę, lewą stopę oderwij od ziemi i przenieś lewe kolano nad prawe udo, zawiń na dole stopy, żeby stopa wyszła po zewnętrznej części tej drugiej łydki, czyli coś takiego. Lewe kolano u góry, a więc lewy łokieć pójdzie od dołu pod prawe ramię. Zawiń również ręce, odsuń dłonie od czoła, a łokcie od klatki piersiowej. Spróbuj troszeczkę doprostować nogi, a więc będziemy centymetr wyżej. Wyprostuj plecy, wydłuż kręgosłup i stoimy na tej prawej nodze, czyli Garuda Sana, orzeł. Pamiętamy o tej ciągłej pionizacji naszego kręgosłupa, naszej postawy. Spokojny wdech przez nos, aż do tych górnych części płuc. Swobodne wydechy. Pooddychaj świadomie w pozycji orła.
I powoli odwijamy ręce, nogi, prostujemy. Znowu warto wrócić na chwilę do naszej zasadniczej pozycji góry, Tadasany. Długa szyja, czubek głowy ciągnący w górę. Puścić zbędne napięcia. No i teraz lewa stopa, lewa noga pójdzie nieco do przodu. Ugnij obydwie nogi, na lewej będziemy na tej przedniej stać. Oderwij prawą nogę od ziemi, przenieś prawe kolano nad lewe, zejdź trochę niżej, zawinij sobie jeszcze stopy, jeśli jest taka możliwość. Prawe udo, kolano jest u góry, więc prawy łokieć od dołu pójdzie pod lewe ramię. Zawijamy jeszcze dłonie. Odsunięte łokcie od klatki, dłonie od czoła. Prostuj plecy, wydłużaj kręgosłup i ciut doprostuj tą lewą nogę. Czyli jeszcze centymetr w górę pójdziemy. Wyciągamy się w tej osi pionowej. Garuda Asana na drugiej nodze i tutaj również skoncentruj uwagę na wdechu oraz na wydechu. A jeśli chcesz, możesz jeszcze skoncentrować wzrok w jakimś nieruchomym punkcie w przestrzeni, no tym razem nie na ziemi, tylko gdzieś być może na ścianie, gdzieś przed sobą. I powoli rozwijamy ręce, nogi, prostujemy. Wychodzimy z tej pozycji. Przejdź znowu do pozycji Tadasany, do pozycji góry, a więc zmniejszenie przodu do pochylenia miednicy. Wciągnij brzuch, zasysamy pępek, mocne plecy, otwarta klatka, boki ciała równej długości, długa szyja, ręce po bokach. Pozycja góry. Pozostań chwilę w pozycji. Pamiętaj znowu, aby puścić zbędne napięcia. Tylko mięśnie posturalne tutaj funkcjonują w tej pozycji. Luźne mięśnie twarzy również. Za chwilę przejdziemy do pozycji wojownika trzeciego, Virabhadra trójka, czyli też będzie to balans na jednej nodze. A zatem odkręcamy dłonie na zewnątrz, z wdechem unosimy je do góry równolegle do siebie, wyciągamy mocno. Zakorzeń się na prawej stopie, na prawej nodze, na niej będziemy stać. Na wdechu ciągnij w górę dłońmi i na wydechu pochylamy się do przodu, odrywamy lewą nogę od ziemi, stopę i schodzimy tak nisko jak to możliwe, dążąc do tego, żeby być jedną linią równoległą do ziemi. A więc nisko brzuch, wysoko tylna noga, prostuj obydwie nogi, mocne mięśnie grzbietu, dłonie ciągną przed siebie, czubek głowy ciągnie przed siebie, długa szyja, proste plecy, no jak się da jeszcze nogi też proste, nisko brzuch, ale wysoko tylne udo. A ręce ciągną przed siebie, czubek głowy też. Im niżej zejdziesz, tym pozycja bardziej intensywna. No i mamy pozycję wojownika trzeciego, Virabhadra trójka, czyli coś, co przypominało kiedyś tą jaskółkę, kiedy wykonywaliśmy w szkołach, tak? W dawnych czasach. I powoli wróć.
Do Tadasany znowu najlepiej, czyli obydwie stopy krawędzie razem, tak? Miednica, klatka, długa szyja, czubek głowy, ręce. Pooddychaj chwilę spokojniej w tej pozycji. Puść zbędne napięcia, luźne mięśnie pośladkowe, luźne mięśnie twarzy. O, taki fajny powiew wiatru teraz na twarz. Idealnie po takiej pozycji. Teraz przenieś ciężar ciała na lewą nogę, na lewą stopę, na niej się zakorzenisz. Odkręć dłonie z wdechem, unieś ramiona w górę równolegle do siebie. Wyciągnij się mocno, wydłuż kręgosłup jeszcze bardziej. Pamiętaj, stoimy na lewej nodze. Na wdechu wyciągamy się do nieba, a na wydechu pochylamy się do przodu, odrywamy prawą nogę od ziemi i schodzimy niżej. A więc znowu nisko brzuch, tułów, wysoko tylna noga. Ręce ciągną przed siebie, długa szyja, czubek głowy też ciągnie przed siebie. Nisko brzuch, pępek, wysoko tylna noga, obydwie prostuj i wyciągaj się. Jedna linia, linia równoległa do ziemi. Mocne mięśnie grzbietu, mocne ramiona, mocne udo, no wszystko mocne tak naprawdę, aczkolwiek mięśnie twarzy rozluźnione. Pozostań chwilę w tej pozycji zakorzeniony na tej lewej stopie. Tak jak potrafisz, nie na siłę. I powoli wróć do Tadasany, czyli pozycja góry. Zmniejszenie przodu, pochylenie miednicy, otwarta klatka, boki ciała tej samej długości, długa szyja, ręce po bokach, zamknij oczy, puść zbędne napięcia i poddychaj spokojnie. Spokojne wdechy przez nos, do szczytów płuc, swobodne wydechy. Teraz rozstaw stopy troszeczkę szerzej, na szerokości powiedzmy bioder, albo nawet jeszcze trochę szerzej. Ja tu mam trochę nierówno, więc muszę, muszę się tak ustawić nieco inaczej. Plecy proste, ręce wyciągnij jak do przysiadu i zejdź trochę niżej. Trochę niżej. Przenieś ciężar ciała do przodu na palce stóp i oderwij piętę od maty. Czyli jesteś na palcach stóp. Schodzimy jeszcze niżej, ale pilnujemy, żeby kolan za bardzo do przodu nie wyrzucać, tylko tyle, ile jest konieczne. Czyli schodzimy trochę niżej, jesteśmy na palcach stóp, ręce są równolegle do podłogi, do ziemi. Plecy utrzymuj prosto. Mocne mięśnie grzbietu, luźne mięśnie twarzy. Spokojny wdech nosem. Znowu do górnych części płuc poddychaj sobie. Swobodne wydechy, powietrze samo z siebie uchodzi. I jeszcze utrzymaj balans na palcach stóp w tej pozycji. I powoli wróć na całe stopy i do góry. Do pozycji najlepiej znowu Tadasany, tak? Czyli stopy nogi razem, zmniejszenie przodu, pochylenie miednicy, otwarta klatka, długa szyja, ręce po bokach ciała. Puść zbędne napięcia, zamknij oczy, pooddychaj spokojnie.
Otwórz oczy. No i jeżeli chodzi o te równoważne pozycje stojące, no to myślę, że na dzisiaj to wystarczy. To odpowiednio wzmocni i stopy, które na początku rozgrzewaliśmy i stabilizowaliśmy, i mięśnie nóg, i zmysł równowagi psychofizycznej. I być może się jeszcze uspokoisz do tego po takiej praktyce, bo ludzie często właśnie po zajęciach przychodzą i mówią, że lubią równoważne ze względu na to, że później tak czują się wyciszeni, uspokojeni, więc jak najbardziej można w ten sposób podejść do tego. Aczkolwiek warto jeszcze na koniec zawsze zrobić sobie jakąś relaksację czy medytację, tak? A ja dziękuję, jeżeli chodzi o tą część fizyczną zajęć, to dziękuję, że ze mną tutaj byłaś i byłeś.